Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Jest już koło 19, ale postanowiłam jeszcze Wam nagrać strój dnia. Dzisiaj byłam na kolejnych nagraniach do programu Misja Integracja. Pamiętajcie, że możecie zobaczyć te odcinki w TVP Regionalna w każdą niedzielę o godzinie 9 albo w środę o 10:30. Także zapraszam serdecznie, jeżeli macie ochotę, to włączcie sobie w niedzielę lub w środę telewizor, to zobaczycie, co tam sobie działam w telewizji. Strój dnia. Pokazywałam Wam na Instagramie, na który Was bardzo serdecznie zapraszam, bo wtedy możecie zobaczyć trochę fajnych zdjęć zza kulis. Także zapraszam na Instagram. Na Instagramie pokazywałam Wam trochę zdjęć z tego dnia. No i tam ukazał się już ten strój dnia, ale dzisiaj chciałam Wam pokazać, Wam, YouTube'owym moim widzom, strój dnia po kolei. Najpierw zacznijmy tak jak zwykle, czyli od włosów. Włosy mam w takiego misternie plecionego koczka. Tak jak to nazwać? Koczek, nie? Taki,
Raczej tak, bo szczerze tak fryzjerka nawywijała, że...
tak, to jest taki kok do góry, ale on jest taki fajnie pleciony. Grzywka jest podniesiona, bo jest dzisiaj mega, mega upał i inaczej po prostu nie dałoby się, żeby wszystko było, wiecie, tak do góry. Bartek już kręci nosem, więc trochę podkręcam tempo. Dalej, makijaż. Dzisiaj, no, jeżeli chodzi o makijaż, postawiłam na czarne kreski, beżowe wykończenie z lekkim błyskiem, takie trochę klasyczne i pasujące do wszystkiego. Makijaż jest po całym dniu, więc błagam Was trochę wyrozumiałości. Dalej, sweterek z bodajże terranowy i on jest taki na 3/4 rękaw. On jest tylko na zasadzie takiej narzutki, ponieważ ta sukienka, o której teraz Wam powiem, ma bardzo krótkie rękawy, a ja z reguły nie pokazuję rąk, bo nie lubię. Taka fanaberia. Sukienka. Sukienka jest z New Looka i mogliście ją zobaczyć w jednym z ostatnich hauli zakupowych, chyba w ostatnim, ale jak nie widzieliście, to tu Wam daję link do tego filmiku. Sukienka z New Looka za jakieś 40 zł, czarna u góry, dalej w kratkę, fajnie tutaj tak rozkloszowana.
O, dalej, niestety mam czarne leginsy, z których się cały dzień po prostu tak gotowałam niemiłosiernie. Bo jak wychodziłam z domu, to było zimno, znaczy wiecie, no to było przed koło 8 i po prostu było zimno, więc założyłam leginsy i po prostu ledwo wytrzymałam w nich, ale są, i też Wam je pokazuję, buty czarne, moje już wieloletnie, zwykłe balerinki, skarpeteczki typu takie rajstopkowe stopki. I co jeszcze? Jeszcze biżuteria. Na sobie mam tylko bransoletkę taką srebrną z błyszczącymi oczkami, którą kupiłam w salonie fryzjerskim Hest. W ogóle muszę Wam to powiedzieć, że ostatnio przeglądałam swoją większą ilość bransoletek i stwierdziłam, że większość bransoletek mam z Hesta. Naprawdę, jeżeli jesteście z Warszawy i możecie wejść do tego salonu fryzjerskiego, tam są takie bransoletki, że mucha nie siada, także tą bransoletkę również kupiłam w Heście. Żółty lakier z Golden Rose, który już widzieliście w ostatnim stroju dnia. I mój ukochany GPS, czyli pierścionek zaręczynowy. I to wszystko. Torebkę miałam tą, którą pokazywałam Wam w poprzednim stroju dnia. Jeżeli go nie widzieliście, to tutaj zapraszam Was do obejrzenia. To zobaczycie, jaką torebkę miałam. Nie chcę już się Wam jej pokazywać. Choć tutaj gdzieś jest, ale nie pokazuję. Zobaczcie w poprzednim filmiku. No i to by było tyle. Ja muszę się, że tak powiem, rozdziać z tego wszystkiego. I ogólnie jest mega gorąco, więc nagrywam i zdejmuję to wszystko z siebie, także dajcie znać, czy Wam się podobał strój dnia, co o nim myślicie, no i czy lubicie stroje dnia. Jeżeli tak, to czekam na Wasze kciuki w górę, no i oczywiście komentarze. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to pamiętajcie, że tutaj u dołu macie czerwony guziczek, który warto kliknąć, aby zasubskrybować kanał i być na bieżąco z moimi filmami. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia już niebawem na moim kanale. Trzymajcie się, pa!